Pośród natłoku i chaosu zdarzeń, przyziemności myśli, lęków i niepokoju, dla wielu ludzi przychodzi moment duchowego przebudzenia. U swych źródeł to kontakt z tym, co człowiek posiada w głębi. To moment wyciszenia, głębi spokoju, refleksji nad sobą i własnym życiem. Okazuje się, iż tak wiele pośród tego, co dotychczas wydawało się ważne, przestaje być istotne, ponieważ człowiek żywił złudne przywiązanie do rzeczy i ludzi, które uniemożliwiało mu faktyczne przebudzenie. To lęk przed utratą pchał człowieka w stronę zewnętrznego świata, a wewnętrzny świat jawił się człowiekowi jako obcy, groźny, niebezpieczny. Często to lęk przed utratą uniemożliwia również wejście w nową świadomość, w wyższy stan świadomości, w transformację własnego ja, ponieważ człowiek czuje, że traci siebie i traci dotychczasowe życie. Traci wszystko, co z dotychczasowym życiem było związane, więc w akcie obrony, poprzez reakcję obronną próbuje odzyskać to, co stare, ponieważ myśli, że w ten sposób osiągnie ukojenie albo stabilność. Jednak nie dostrzega wtedy człowiek, że próbując odzyskać stare, powraca wyłącznie do tego, co było i powiela to, co było, uniemożliwiając sobie wewnętrzną, głęboką, duchową transformację. Głęboka, uśpiona świadomość, która przemawia na wiele sposobów, dociera często w postaci bodźców, które są niewygodne, takich jak dyskomfort, stres, lęk, poczucie odrealnienia, poczucie osamotnienia, nieważności, poczucie odtrącenia, brak poczucia bycia ważnym, brak poczucia bycia sobą, sprawiają, że człowiek próbuje zrekompensować sobie to w zewnętrznym świecie, co niestety oznacza, że traci siebie dla zewnętrznego świata i nie dostrzega siebie w wewnętrznym świecie. I wszystko to odgradza człowieka od jego faktycznej natury, ponieważ człowiek odtrąca swoją głęboką, wewnętrzną naturę w obawie przed zmianą, którą niesie poznanie. Duchowe przebudzenie często oznacza bardzo gruntowne zmiany w życiu człowieka. Dlatego jest to proces trudny, w którym na jaw wychodzą głębokie ukryte emocje, pośród których człowiek zakorzenił swój dotychczasowy pogląd na świat, życie i samego siebie.
Innymi słowy, w momencie, kiedy nasze życie się rozpada, kiedy to, co dotychczas wydawało nam się ważne, okazuje się tak naprawdę kłamstwem, bardzo ciężko jest otworzyć się na to, co kryje się pod tym kłamstwem. A kryją się pod tym lęki, ból, zranienie, niepewność, często brak poczucia własnej głębokiej tożsamości lub lęk przed tą tożsamością. Jednocześnie okazuje się, iż do człowieka dociera, iż jego życie nie należało do niego. Można mieć wtedy wrażenie, że człowiek żył cudzym życiem, które nie jest jego własnym życiem, ponieważ nieustannie żył w iluzji, próbował przypodobać się światu i ludziom, a przez to nieustannie tracił jakąś wartościową część siebie, którą faktycznie jest i się czuje. Czyli w momencie, kiedy działamy z poziomu lęku, niepewności, nie jesteśmy w stanie otworzyć się na te emocje, ani ich przeżyć, ani też doświadczyć, a wyłącznie staramy się zaprzeczyć temu, co czujemy. Próbujemy zaprzeczyć poprzez rzeczywistość. Więc teoretycznie, próbując zaprzeczyć w rzeczywistości temu, że się boimy, nie konfrontujemy się z lękiem, a uciekamy przed lękiem. Jednak prędzej czy później ten lęk nas dosięgnie. Zwłaszcza w momencie, kiedy przeżyjemy to wewnętrzne załamanie, kiedy to nasze życie faktycznie ulegnie transformacji, ale najpierw ulegnie całkowitemu rozpadowi. Jeśli człowiek pozwoli sobie na spokój, opanowanie, głęboką ufność, wtedy po prostu dostrzeże, czym kierował się w swoim życiu i czym były podyktowane faktycznie jego decyzje, jak silnie był przywiązany do lęku i próby zaprzeczenia temu lękowi, czy próby zaprzeczenia bólowi, jak bardzo był temu światu podporządkowany i dosięgnie źródeł tego podporządkowania, dzięki czemu będzie mógł w bardzo głębokim stopniu zmienić swoją perspektywę. Od początku życia człowiek ulegał i był podatny wpływom z zewnątrz. Nieustannie kształtowany i formowany człowiek przez świat zewnętrzny porzucił swoje wnętrze i porzucił życie w zgodzie z naturą, która była w nim ukryta i uśpiona. Dlatego, iż słuchał tego, co zewnętrzne, zatracił kontakt z tym, co wewnętrzne, a finalnie okazało się, że robił nic więcej, jak wyłącznie trwał w pogoni za iluzją. Iluzją miłości, spełnienia lub szczęścia. Iluzją samorealizacji. Iluzją, iż spełnia jakąś ważną misję.
Tym jednak, co faktycznie należy do misji człowieka, zawarte jest w jego duszy. To właśnie dusza kształtuje los człowieka, kształtuje drogę życia. Dlatego gdy człowiek raz zboczy z tej drogi, przyjdzie taki moment, w którym powróci na ścieżkę życia, straciwszy uprzednio niemal wszystko to, co było mu bliskie lub istotne, lub ważne, i po prostu zrozumie, że faktyczne szczęście, faktyczne spełnienie to coś, co nie płynie z zewnątrz, ale z wewnątrz. Podobnie jak ukojenie, spokój, cierpliwość, ufność i wiara płyną z wnętrzności człowieka. Wtedy życie człowieka obierze zupełnie nowy kierunek, ponieważ człowiek rozpozna swą duchową, wyższą misję, którą pragnie realizować w zewnętrznym świecie, której częściowo pragnie stać się posłuszny. Człowiek odkryje swoje wewnętrzne, duchowe powołanie, które będzie się rozprzestrzeniać na kolejne poszczególne strefy jego życia, co oznacza, że człowiek zmieni całkowicie postrzeganie dotychczasowego życia, całkowicie zmieni swoje dotychczasowe priorytety, tak samo względem życia wewnętrznego, jak również względem życia zewnętrznego. Dlatego tak wiele z tego, co wynikało z przeszłości, było pokłosiem przeszłości, wynikało z decyzji, które były podjęte przez starą wersję ciebie jako człowieka, przez ciebie, który nie był tobą, przemija. Musisz pozwolić przeminąć temu, co było w tobie, w innym przypadku staniesz się wyłącznie rozdarty pomiędzy tym, co było, a tym, co jest, nie dostrzegając, iż otwiera się przed tobą zupełnie nowa rzeczywistość i zupełnie nowy wymiar egzystencji. By mogło narodzić się nowe, w pierwszej kolejności musi odejść to, co stare, co jest wynikiem strachu, narzuconych przekonań, fałszywego, starego ja. Jeśli tracimy coś w życiu i czujemy, że jest to moment przebudzenia, musimy po prostu pozwolić temu odejść, ponieważ najwidoczniej jest to coś, co nie pasuje do natury naszego życia, do naszego prawdziwego życia i prawdziwego ja, a wyłącznie było elementem, dzięki któremu człowiek podtrzymywał w sobie pewną iluzję czy pewne wyobrażenie na temat siebie. Najlepsze, co można zrobić, pogodzić się z tym, co odchodzi, życzyć temu szczęścia, skupić się na sobie, na swojej drodze i na swoim przebudzeniu, które pozwolą człowiekowi tak naprawdę sięgnąć głębszych duchowych wartości.